Hejo, pamiętacie jak w ostatnim odcinku mówiłam wam, jak, że nagram wycieczkę szkolną? To teraz to nagram, ale przyszła do mnie moja koleżanka i chcę nagrać to z nią. Więc nie, bez przedłużania zaczynamy. Dzieci, przyszliśmy na wycieczkę do szpitala. Zobaczymy, co robią, jakby to powiedzieć, no pacjenci, co robią lekarze, pielęgniarki, no w tym szpitalu, no. Nie wiem, ja pójdę na kawkę, a wy będziecie oglądali. Okej? To idźcie. Pa. Poproszę jedną kawę. Już się robi. Trzy złote proszę. Daj kawę. Ech, nie mam pieniędzy przy sobie. Pa. O nie! Kolejny klient, który mi zabiera jedzenie i picie i nie płaci. Chyba w końcu zadzwonię na policję. Ale ma szczęście, że jestem miłym e, pracownikiem i nie będę dzwonił na policję. No to pani nas zostawiła. Co mamy robić? Ten.
Chodźmy, rozejrzymy się. Chodźmy na drugie piętro.
Okej. Mam nadzieję, że pani się cieszy z tej swojej kawki.
Coś wy tu robicie?
Pani nas tu wysłała. Powiedziała, że ona chce iść na kawę, a my się mamy rozejrzeć.
A mnie to nie obchodzi. Idźcie do swojego nauczyciela na pierwsze piętro. No dobrze.
Dobrze.
No i co my mamy zrobić?
No i co my mamy zrobić?
Chodźmy go poszukać.
Chodźmy poszukać nauczyciela. Dobra, idziemy. Poczekajcie tu chwilę, idę się rozejrzeć. Ej, patrzcie, może w tej szczelinie. Ech, to raczej nie nasza pani. Ale nawet podobne. Taka gruba jest i taka stara jest. Dobra, wkładam z powrotem. Ach, ona nas tu zostawiła. Jak my teraz wrócimy?
Na wycieczce trzeba się trzymać razem. Dlaczego nas zostawił? Przecież tym bardziej nauczyciel powinien dzieci y, y, szukać i ich pilnować. Dobra, mam pomysł. Chowajmy się, może tu jeszcze przyjdzie.
To dobry pomysł.
Matko.
A ja trochę zgłodniałem. Napiję się tego. A, to Co ty narobiłeś? Przynajmniej mi pragnienie z, ten. Już nie jest, już nie jest mi ostro w buzi. Ale no, dalej pada. Chodźmy szybko. No i co? Zadowolony? Co tu się dzieje? Wyłączam to. Zapytajmy się tego gostka. Może on coś o tej pani wie. Gościu, ty wiesz coś, gdzie zniknęła nasza pani nauczycielka? Ma siwe włosy, ołówek we włosach, jakieś dziwne ubranie na sobie. Ta, odjechała w jakimś autokarze. Wzięła i powiedziała, że jakieś dzieci ma tu pilnować. Super! Już wiem, co się zdziało. Uciekła sobie w autokarze, a nas tu zostawiła. No i co zrobimy? Może zapytamy, czy możemy przenocować na tych łóżkach dla chorych? Może nie zabraknie ich. To dobry pomysł. No, no. Oczywiście. Dalej trochę głodny jestem. Mm. A ty co? Niczego się nie nauczyłeś po ostatniej akcji?
Yy, wiesz, że ten napój to była wódka? Chyba.
O nie! Brzuch mnie boli! Ratunku! Zawołajcie lekarza, źle się czuję. O nie! Przewraca się! Ja go podtrzymam, ułożę go na krześle.
Lepiej chodźmy na pierwsze piętro. Może tam ktoś nam pomoże.
Dobrze, widzę tam jakiś wózek, połóżmy go tam najpierw. Powiemy, co się stało.
On chyba mdli.
No? Dobra, szybko, szybko, pobiegnę po kogoś. Masz rację, pobiegnę. Ratunku, ratunku! Co się stało, dziewczynko? Nasz, nasz kolega się napił wódki. Co? Dzieciom nie można pić wódki. Szybko! Chodźmy tu. Szybko, dziecko, zostańcie tu. Dobra, dobra. Mm, no, przełożę go najpierw na to łóżko. O tak. Nałożę mu maskę. Ach.
Podłączę go. Dobra. Zasłonię. Tu. Usiądę. Okej. I zacznę operację. Przyda się. Na początku zastrzyk. Ciii. Dobrze, odkładam. Dobra, teraz wytnę coś. Cik, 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 cik. Dobrze. Teraz włożę zdrowe. Obmyję to. Dobrze, jest git. Ech, i teraz włożę z powrotem. Dobrze, operacja się udała. Ech, dzieci. Zabieram zasłonkę. Pomału mogę zdjąć maskę. Ach. Po operacji. Ech, było nie pić i nie jeść tyle. No było, było. To przez ciebie ten alarm się włączył i zaczęła woda lecieć? Może? Ich. Dobra, nieważne. Idźcie, idźcie. A raczej idź do swoich kolegów. Macie iść do szkoły, wracać do szkoły. Koniec waszej wycieczki. A, jasne, okej. Ech, pan kazał wracać do szkoły. Koniec naszej wycieczki. Szkoda. Hm. Te dzieci. Ech, tak naprawdę. Powiem panu, żeby już ich zabrał tam. Kazał im wrócić. Dobrze. Halo? Przyjdą na pierwsze piętro, e, czy tam na zero, jak takie dzieci. E, niech on, pan je wygoni i powie, jak naj, najszybciej wracały do szkoły. Dziękuję, do widzenia. Hm. Dobra, wracamy, chodźcie. Ech, piętro zero. Chodźcie. Idziemy! Ach, dzieci, jak najszybciej idźcie z tego miejsca do swojej szkoły i żebym was tu więcej nie widział. Ach, no dobrze. Jak się stąd zabierzemy? Ech, podwiozę was, chodźcie.
Wszyscy. Tutaj wsiadajcie do tego auta po kolei, w kolejkę. Ja wam, ja wam tutaj pokażę, jak, jak macie wsiąść. Tutaj wszyscy po kolei. Raz. Dobrze, następny. Chodź. Dwa. Trzy. Cztery. No i pięć. No i jeszcze ja. Odjazd. Dobrze, to koniec waszej wycieczki. Oraz koniec tego filmu. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa! Proszę was o subskrypcję i łapki w górę.